Witam Was, moi kochani, bardzo, bardzo serdecznie z tej strony Xazax i chciałbym Wam dzisiaj pokazać taką podstawową wersję najpopularniejszego buildu, który aktualnie króluje na tablicach nekromantów, mianowicie Inarius Bonestorm Build. I to będzie właśnie taka najbardziej podstawowa wersja, bo są różne wariacje. Między innymi ścisła topka już ma na przykład inne statystyki, w inne statystyki idzie, jak i można zrobić z tego też to taki nawet trochę coś w stylu speed buildu, do speed driftowania. Poruszę tamte kwestie w następnych filmach. Tutaj skupimy się na tej podstawowej wersji buildu. Tak więc zacznijmy od itemów. Będzie nam potrzebne 6 oczywiście elementów Inariusa, bez żadnego PKW, 6 elementów, rękawice na ramy, hełm, klata, spodnie oraz buty. I statystyki, które chcemy mieć, to oczywiście inteligencja, witalność, szansa na kryta, obrażenia od kryta, gdzie się da ponurą kosę, obrażenia od ponurej kosy oraz obrażenia od trupiej lancy. To jest dosyć kluczowe, aczkolwiek nie jest to wymagane jakoś specjalnie. To jest build melee, więc jeżeli będziecie mieli niską przeżywalność, to trzeba będzie zainwestować w przeżywalność bardziej niż w DPS niestety. I moi kochani, redukcja odnowienia, szybkość ataku nie będą jakieś super tutaj ważne, nie musimy jakoś super w nie tutaj inwestować. Owszem, jeżeli będą, to nic się nie stanie, ale jednak te wyżej wymienione statystyki są priorytetami. I to jest, moi drodzy, set 6 elementów. Co w ogóle Inarius robi? Inarius daje nam zbroję z kości. Dwa elementy dają nam obrażenia zapewnione przez zbroję z kości wzrastają o 1000%, czyli mamy zwiększone obrażenia od zbroi z kości. Potem mamy zbroja z kości zapewnia dodatkowe 2% redukcji obrażeń za każdego trafionego wroga, czyli za każdym razem jak trafimy kogoś, mając na sobie zbroję z kości, mamy 2% redukcji, to jest bardzo, bardzo mocna przeżywajka. No i na końcu zbroja z kości wyzwala także wirujące tornado kości, które rani pobliskich przeciwników, zadając im 750% obrażeń od broni oraz 2750% zwiększa obrażenia, jakie otrzymują one od nekromanty. To jest set, który jest zbudowany po to, żeby móc sobie ułożyć własny build, własny skill set, ale najlepiej tu właśnie wychodzi kosa, ponura oraz trupia lanca, mają największy DPS, dlatego tego będziemy używać i głównie będziemy w tej zbroi chodzić, ale o gameplayu później.
Później drugi set, którego używamy, to jest Róża Wiatrów oraz Obietnica Podróżnika. To jest amulet i pierścień. Dają one nam to, że kiedy się poruszamy, mamy obrażenia zmniejszone o 50%, a kiedy stoimy w miejscu, mamy obrażenia zwiększone o 100%. Tak więc jest to do tego buildu idealne połączenie, ponieważ kiedy jesteśmy w tarapatach, odbiegamy, zwiększamy swoją przeżywalność podczas biegu, a kiedy się zdecydujemy na atak i zatrzymujemy się, wtedy mamy zwiększane obrażenia, bo stoimy w jednym miejscu. Tak więc tak to wygląda. Później kolejnym elementem biżuterii jest jedność. Jedność to jest pierścień, który rozdziela nasze obrażenia pomiędzy noszących ten pierścień i musimy się upewnić, żeby nasz najemnik również miał jedność oraz olśniewającą łaskę. To jest taki jego relikt, który sprawia, że nasz najemnik jest nieśmiertelny. Bardzo łatwo ją wykraftować w kostce Kanajego. Tak więc to jest również podprzeżywalność. Kolejną rzeczą są karwasze. Starożytni obrońcy party. One mają bardzo ciekawą pasywkę. Za każdego ogłuszonego wroga w promieniu 25 metrów otrzymujesz obrażenia zmniejszone o 11% do 12 maksymalnie. Tak więc to jest również podprzeżywalność. Nasi przeciwnicy wokoło nas będą ogłuszeni ciągle, to Wam już w skillsecie wytłumaczę. Tak więc tutaj warto przerobić te umiejętności zimna, żeby nasza trupia lanca więcej zadawała. I ostatnim elementem jest cienisty hak Reileny. Każdy punkt premii do maksimum esencji zwiększa zadawane przez Ciebie obrażenia o 0,5%, zaś kościane kolce generują dodatkowo 5 punktów esencji za każdego trafionego wroga. Same generowanie nie jest nam w ogóle potrzebne, ale za 5% za maksimum esencji bardzo, bardzo, bardzo nam tutaj buduje DPS, ponieważ mamy cały czas maksymalną esencję w tym buildzie. Cały czas. Prawie w ogóle jej nie zużywamy. Tym bardziej, że atakujemy głównie generatorem. I trzy rzeczy, które są w kostce Kanajego, to przekięty kieł Tragoula. Dlaczego on jest w kostce, a nie w ekwipunku? No dlatego, że jest to broń jednoręczna, a dwuręczna zadaje większe obrażenia, kiedy jeszcze jest starożytna, ma dobre role. Lepiej mieć w ręku ten hak. Tak więc ponura kosa z runą przeklęta kosa ma teraz 100% szans na nałożenie klątwy. Dodatkowo zadajesz obrażenia zwiększone o 200% za przeklętym przeciwnikom. Czyli nasza ponura kosa po prostu trzaska cały czas klątwy po przeciwnikach. I na dodatek mamy zwiększony DPS względem tych potworów o 200%. Świetna rzecz.
Kiry z Jastrzębia. Kiedy poziom twojego podstawowego zasobu przekracza 90%, wszystkie otrzymywane obrażenia są zmniejszone o 50%, a nasz poziom będzie cały czas prawie maksymalny, tak więc to jest bardzo ważne. Bardzo, bardzo się przydaje, bardzo dodaje nam pancerz. Wyrok Kryspina. Zadajesz obrażenia zwiększone o 100% spowolnionym wrogom lub 3 razy tyle przeciwnikom dotkniętym innym rodzajem efektu ograniczającego ruch. Nasi przeciwnicy będą ciągle spowolnieni i ciągle będziemy im ograniczać ruch, tak więc będziemy im 100 albo 300% więcej zadawać DPS-u. I moi kochani, skillset tak zwany, czyli nasze umiejętności, których będziemy używać. A jeszcze przejdę do kamieni. Kamienie to jest stymulator bólu dla zwiększenia DPS-u i dla naszej krwawej żądzy, która zapewnia premię 3% do szybkości ataku. To już szybkość ataku nam się włącza. Miranee Łza Gwiezdnej Tkaczki, nigdy nie mogę tego przeczytać. To jest gem, który zadaje dosyć mocny DPS przeciwnikom, tych, których trafimy, oraz tych losowych co 3 sekundy. Oprócz tego leczy nas to. Te ciosy nas leczą. Tak więc to jest bardzo przydatne. No i zmora uwięzionych, która zwiększa obrażenia wszystkim mobom, które mają na sobie nałożone ceceki o 39% na moim poziomie. Im więcej, tym lepiej. No i otaczamy się aurą, która zmniejsza szybkość poruszania przeciwników o 30% i to będzie jeden z naszych elementów spowalniania, na które tutaj, dzięki którym będziemy zadawać dużo, dużo większy DPS. I teraz przejdźmy wreszcie do... Aha, jeszcze paska nie poruszyłem. Oj, pasek jest bardzo ważny. Pasek Powóz Sędziwoja. Otrzymujesz dodatkowe 48% redukcji obrażeń, kiedy któryś z twoich wrogów jest dotknięty twoim zniedołężnieniem. Zniedołężnienia właśnie używamy i redukujemy sobie tym DPS. Jak wygląda skillset? Atakujemy i wszystko praktycznie bijemy ponurą kosą z przeklętą kosą. Zadajemy potężny DPS, bardzo potężny DPS. Oprócz tego mamy 100% szans, że wrogowie trafieni dostaną losowo jakąś klątwę, a walimy tym tak szybko i tak mocno, że praktycznie wokoło nas wszystko jest rzucone klątwą, rzucamy na wszystko klątwy i mamy mocny DPS wobec tego, że mamy wyrok Kryspina w kostce. Trupia Lanca jest to bardzo, bardzo, bardzo mocny skill, zadaje bardzo duży, bardzo duży DPS i jeżeli trafiamy przeciwników, zwiększamy szansę na kryta o 5% przez 5 sekund.
Za każdym razem, kiedy trafimy. Tak więc to jest skill, który wykorzystuje zwłoki. Dlatego zwłoki i esencje jest bardzo drogi, dlatego nie używamy go w ogóle na trashu. Używamy go głównie na elitach i głównie na bossie. On jest głównie na bossa. On potrafi bossa stopić w kilka sekund dosłownie. No i zbroja z kości, nasz bardzo, bardzo ważny skill, który zwiększa naszą przeżywalność. Oprócz tego zadaje obrażenia wrogom, kiedy ją przywołujemy. Podbiegamy do wrogów i wyrywamy z nich kości. Mamy 10 staków tego i musimy to ciągle odświeżać, zadając również obrażenia. W tym secie Inariusa mamy na sobie potem tą burzę z kości, która zadaje również mocne obrażenia, no i zwiększa nasze mocne obrażenia, naprawdę. Kraina Umarłych z Krainą Mrozu. Kraina Umarłych ogólnie sprawia, że możemy korzystać sobie do woli z zaklęć zwłok, czyli możemy do woli używać trupiej lęcy. Niestety ma też długi cooldown, dlatego wykorzystujemy ją tylko, kiedy mamy ciężką sytuację, na przykład dwie elity albo ciężka elita do zgryzienia, bądź na bank musimy ją zostawić na walkę z bossem, to jest bardzo ważne. Oprócz tego, jeżeli używamy Krainy Mrozu, to wszystkie potwory stoją nieruchomo przez 10 sekund. Tak więc naprawdę mamy 10 sekund na zabicie elity naprawdę mega, mega, mega mocnym dipsem, przy czym nie otrzymujemy żadnych obrażeń. To jest bardzo ważne. Zniedołężnienie jest to klątwa, która spowalnia ruch i ogłusza przeciwników. Rzucamy to cały czas wszędzie, cały czas na całej mapce, rzucamy na wszystkie potwory, ile wlezie tego. To kosztuje tylko 10 punktów esencji, którą odnawiamy sobie bez problemu. I dzięki temu po pierwsze, potwory są bardzo powolne, po drugie otrzymują dużo większy DPS, po trzecie my otrzymujemy dużo mniejszy DPS z tymi wszystkimi przedmiotami, z tym całym zestawem przedmiotów. Napływ krwi z krzepkością ogólnie to jest nasza mobilność. Można tu też na niższych gierach wybrać metabolizm, ale krzepkość zwiększa nam również przeżywalność, a w melee buildzie, jak wiemy, przeżywalność jest bardzo, bardzo ważna. Jeżeli chodzi o pasywki, posiew przekleństwa, otrzymujesz 1% premii do obrażeń za każdego wroga pod wpływem jednej z twoich klątw. Również tutaj maksymalizujemy sobie DPS dzięki temu, że walimy tymi klątwami na jedno i drugą, w jedną i w drugą. Samotna warta to jest pasywka, która zwiększa nam pancerz, kiedy nie mamy przy sobie żadnych minionów, a tutaj akurat żadnych minionów nie mamy, więc tego sobie możemy bez problemu używać. Przytłaczająca esencja zwiększa naszą esencję o 40 punktów, co jest bardzo, bardzo ważne.
dla naszej kosy, która nam zwiększa właśnie też obrażenia dzięki temu, że mamy więcej tej esencji. Oraz krew jest mocą. Kiedy stracisz w sumie 100% twojego maksymalnego życia, czasu odnowienia wszystkich umiejętności zostaną skrócone o 20%. Efekt ten nie może skrócić czasu odnowienia umiejętności więcej niż raz przy każdym użyciu. Więc jak widzicie, tutaj są cooldowny. I jeżeli chodzi o teorię, to to by było na tyle. W praktyce jak to wygląda? A wygląda to tak. Wpadamy w grupkę potworów, używamy na nich zbroi z kości. Oczywiście najpierw całą salę spamujemy klątwą, żeby wszyscy mieli na sobie klątwę. Machamy klątwą, machamy kosą, bardzo dużo obrażeń zadajemy i oprócz tego nakładamy na nich dodatkowe klątwy, które również nam zwiększają DPS. Później, jeżeli trafimy na jakąś elitę bądź bossa, rzucamy krainę umarłych i wtedy możemy sobie bez problemu spamować trupią lancą, gdzie popadnie.
Obawiam się, że
Po elitach, po wrogach, po bossie. Jak zaczynamy walkę z bossem, właśnie wskakujemy, rzucamy na niego klątwę, walniemy go dwa razy kosą, potem odpalamy krainę umarłych i ładujemy do niego ile wlezie z trupiej lancy. Później, jeżeli nam się nie uda go zabić w czasie tych 10 sekund, no to machamy mu kosą, ile wlezie znowuż. Jeżeli przyzywa minionki, szybko je zabijamy, używamy ich zwłok na bossie i czekamy aż do kolejnej krainy umarłych. Tak to mniej więcej wygląda, moi drodzy, tak to mniej więcej działa. Jest wariacja zrobienia z tego speed buildu, do speedowania, do szybkiego oczyszczania szczelin, który również pokażę w osobnym filmie. I jest kwestia exploitowa, mianowicie pierścień Kryspina działa również na najemniku i na innych postaciach w party. Ja jednak tego nie stosuję, nawet tego nie sprawdzałem osobiście. Ja się w exploity po prostu nie bawię, to nie moja bajka, to nie mój typ współzawodnictwa, żadnego rodzaju boty, exploity, brońcie Panie Boże. No i jest jeszcze wersja z siłą. Jak zobaczycie na tablicy, to te czołowe postacie mają gemy z siłą i niektórzy mają Kaldezjana z siłą. I mają inne naramienniki. Mają dokładnie naramienniki w kostce Kanajego. Już Wam dokładnie powiem, to są naramienniki zaklinacza trupów. Obrażenia zadawane przez trupią lancę wzrastają o 30% przez 3 sekundy po pochłonięciu zwłok. Maksymalnie 20%, 20 kumulacji. Możemy sobie naprawdę zwiększyć mocno, mocno obrażenia od tej lancy, ale niestety jeżeli nie mamy dużo pancerza, to będziemy mocno padać. Tak więc tutaj wybieramy, jak mamy niski paragon, wybieramy sobie Kirys Jastrzębia po to, żeby mieć ten pancerz, a
Dla ciebie kilka nowych przedmiotów.
Jeżeli mamy bardzo wysoki paragon, walimy wszystko w inteligencję, mamy dużo inteligencji, daje nam to dużo odporności na żywioły i wtedy możemy walnąć sobie tutaj wszystko w siłę, żeby mieć pancerz. Siła daje nam pancerz. To akurat mi wytłumaczył Legion tą całą topkę, bo miałem wątpliwości, o co tam chodzi. Właśnie już podejrzewałem kolejnego exploita, ale chłopak mi wszystko wytłumaczył i podejrzewam, że on w swoim poradniku wytłumaczy to również lepiej niż ja wam teraz tłumaczę. Tak więc, moi drodzy, to by było na tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało. Widzimy się w następnym filmie. Zostawcie łapkę w górę, zostawcie komentarz. Pa, pa!